Nie lubię siedzieć w domu. Jest tak cicho i smutno. Tresuję kotkę Murkę. Jak dobrze skoczy przez sznurek, to daję jej malutki kawałeczek słoninki. Nauczyłam ją już wcześniej aportować kulę z papieru. To bardzo mądra kotka. Babcia mówi, że koty są najmądrzejszymi zwierzętami na świecie, że to nie to, co głupie koguty. Nie rozumiem, po co ci sąsiedzi trzymają te durne koguty w komórkach na podwórku. Mama tłumaczy mi, że to z biedy. Niedawno skończyła się wojna, jest mało żywności i pozwolono ludziom trzymać w mieście kury i prosiaki, żeby mieli co jeść. Rozumiem kury i prosiaki, ale po co im koguty? Kiedyś idę sobie spokojnie, a taki jeden zbzikowany kogut wskoczył mi na łeb i udziobał mnie w głowę. Mało brakowało, a wybiłby mi oko. Na szczęście tylko rozciął mi brew. Krew się ze mnie lała jak woda z fontanny. Babcia powiedziała, żebym lepiej nie wychodziła na podwórko w czerwonej sukience, bo to drażni koguty.
Ciągle coś się ze mną dzieje. Albo zbijam kolana, albo kaleczę głowę. Ostatnio o mur. Przyjechało nawet pogotowie. Myśleli, że znowu czegoś trującego się najadłam. Mama czeka na pozwolenie na wyjazd do Polski. Martwi się, że ciągle nie ma paszportu. Ja cieszę się, że nie ma tego pozwolenia. Czy nie mógłby ojciec do nas przyjechać? Żylibyśmy wszyscy razem z babcią i noną. Wczoraj przyszła do nas ciocia Wiera i wujek Żenia. To przyjaciele babci. Byłam na podwórku i nie słyszałam, o czym mówią, ale jak wróciłam do domu, zobaczyłam, że mama szybko ociera z twarzy łzy. Pytam ją, co się stało, a mama odpowiada, że nic. Jak to nic, mówię, to dlaczego płaczesz? Mama nie chciała mi powiedzieć, co ją tak zmartwiło, ale wieczorem podsłuchałam rozmowę babci z mamą. Jak można komuś coś takiego zaproponować? Całkiem im się od tych pieniędzy w głowie przewróciło, powiedziała babcia. To wszystko dlatego, że Borys mnie porzucił dla tej latawicy. O, gdybym nadal była żoną dyrektora, to nie przeszłoby im to przez gardło. Co za poniżenie, powiedziała mama zduszonym głosem. Jak można coś takiego powiedzieć matce? Czy oni naprawdę myślą, że mogłabym zostawić im swoje jedyne dziecko? Że jestem jakąś łajdaczką? Boże, jakie to straszne! Zrozumiałam, że ciocia Wiera i wujek Żenia chcieli mnie zabrać. Ale ja przecież mam tatę i mamę. Wolę ich od tysiąca takich cioci wujków. I nagle się przestraszyłam, że może mama zostawi mnie tutaj z ciocią Wierą i wujkiem Żenią. Ciocia Wiera jest taka poważna. Zawsze sprawdza, czy mam czyste ręce. Ciągle pokazuje mi, jak powinno się myć prawidłowo ręce. Odkręca się kran, namydla ręce, a potem jedna ręka myje drugą rękę. 100 razy mi już to pokazywała. Myśli, że jestem głupia, czy jak?
Wujek Żenia jest dobry. Zawsze się uśmiecha. Co, mówi mrużąc oczy, pojadłoby się swojskich winogron. I przynosi miskę za agrestem. To taki żart. Ja się śmieję, chociaż robi to co drugi dzień. Jak zjemy agrest, to bawimy się fryzjera. Ja jestem fryzjerką, a wujek klientem. Lubię go czesać. Ma takie gęste, kręcone, czarne włosy. To dlatego, że jest Grekiem. Babcia mówi, że ciocia Wiera ma zaleczoną gruźlicę. A to straszna choroba. Zaraziła się nią na robotach w Niemczech. Wujek też był wywieziony, pracował w kopalni. Poderwał się i choruje na przepuklinę. Wujek i ciocia mają syna Wowę. Urodził się przed wojną, kiedy jeszcze ciocia była zdrowa. Teraz Wowa studiuje medycynę. Po wojnie ciocia i wujek już nie mogli mieć dzieci przez tę gruźlicę. Babcia mówi, że stać ich na drugie dziecko. Są inżynierami. Teraz ciocia Wiera bardzo się martwi, bo jej syn chce się ożenić z wyrachowania. Powiedział, że chce zostać na zawsze w Leningradzie i postanowił ożenić się z miejscową panną, bo nie ma innego sposobu, żeby tam zamieszkać. A może to dobry pomysł, żeby mnie wzięli do siebie? Nigdzie nie wyjadę. Ale jak to będzie? Babcia będzie mieszkała z noną, mama z tatą w Polsce, a ja z ciocią i wujkiem? Może, gdybym miała inną mamę, to zgodziłabym się być ich córką. Ale moja mama jest taka piękna i dobra, a ciocia Wiera stara i brzydka. Patrzy tak jakoś surowo i rzadko się uśmiecha. Poza tym w tajemnicy chodzi do cerkwi i wierzy w zabobony. A mama mówi, że bogów wymyślili ludzie dawno temu, kiedy jeszcze żyli w pieczarach. Bali się wszystkiego i nic nie rozumieli. Piorun uderzył, a oni myśleli, że to Bóg się gniewa. A to zwykłe wyładowania atmosferyczne.
I jak ja będę żyła z takimi ciemniakami? Okropność. Babcia uważa, że ciocia Wiera jest fałszywa i ma takiego synalka, na jakiego zasłużyła. Zabobonów nie znoszę. Ale bajki to co innego. Mama często czyta mi bajki i sama wymyśliła bajkę o złotym chłopcu, dziecku słońca. Żyła była pewna samotna i biedna kobieta. Bardzo pragnęła mieć dziecko. Chociaż często głodowała, to podzieliła się chlebem z żebraczką, a ta dała jej w podziękowaniu złote ziarenko. Powiedziała, żeby kobieta wsadziła je do doniczki i codziennie podlewała. Wyrósł z tego ziarenka piękny kwiat. Kiedy rozkwitł, w środku siedział malutki chłopiec. Kobieta bardzo się ucieszyła, a gdy wzięła go na rękę, chłopiec zeskoczył i zaczął rosnąć. W jednej chwili stał się duży. Powiedział jej, że teraz będzie jej synem i będzie jej pomagał. Chłopiec był czarodziejem. Rzucał na rynku monetę biedakowi, a ona mnożyła się i w jednej chwili biedak stawał się bogaty. Pewnego dnia chłopiec zabrał swoją matkę na słońce. Miał taki złoty kluczyk, którym otworzył drzwiczki w słońcu i wszedł do środka z matką. Tam mieszkała rodzina chłopca. Jego rodzice byli królami, mieli wielki złoty pałac. Wokół pałacu rozciągały się ogrody. Tam bawili się bracia i siostry chłopca. Matka chłopca była bardzo szczęśliwa, że mogła to wszystko zobaczyć, ale martwiła się, że teraz będzie sama musiała wrócić na ziemię. Rodzice chłopca powiedzieli, żeby się nie martwiła, bo chłopiec będzie z nią dopóki będzie żyła. Matka razem z chłopcem wróciła do domu, a chłopiec opiekował się nią nawet jak była stara i chora.
Tata też opowiada mi bajki. Najbardziej lubię bajkę o czarodziejskim młynku do mielenia soli. Dlatego morze jest słone, bo na jego dnie leży czarodziejski młynek i ciągle miele sól. Nigdy nie byłam nad morzem, więc nie wiem, czy ta woda w tym morzu naprawdę jest słona, czy to tylko bajka. Tata mówi, że pokaże mi Bałtyk, to wtedy przekonam się sama. Woda w naszej rzece jest taka sama jak z kranu, normalna, bez soli. Mama twierdzi, że morze naprawdę jest słone. Mówi, że najbardziej słone jest Morze Kaspijskie. Przekonała się o tym podczas wojny. Płynęła statkiem po tym morzu podczas wojny. Nagle nadleciały samoloty faszystowskie i zaczęły bombardować konwój. Wiedzieli, że na statkach są tylko cywile, matki z dziećmi, ale i tak ich bombardowali. Od wybuchu bomb były takie fale, że wszyscy na pokładzie byli mokrzy. A kiedy samoloty odleciały i wyschły ubrania, to wszędzie była sól. Mama wspomina, że jak odciągnęła gumę od majtek, to w fałdkach była sól i zasolone wszy. Tak długo jechali na tę ewakuację, stłoczeni jak śledzie w beczce, że wszyscy mieli wszy. Moja mama spędziła wojnę u ciotki. To przez tego zbzikowanego dziadka Antona z Kazachstanu. Porwał mamę od babci i ukrył ją u swojej siostry. Po rozwodzie każdy chciał mieć mamę u siebie. Mama mówi, że babcia z dziadkiem mało ją nie rozerwali na pół. Mama Tosia ciągnęła ją za ręce, a dziadek Anton za nogi. Prababcia Pasza nadbiegła i zaczęła krzyczeć: zwariowaliście? Chcecie zabić to dziecko? Przecież zaraz ją rozedrzecie na połowę. Dziadkowi więc nie udało się wtedy zabrać mamę do siebie. Porwał więc ją z podwórka od prababci i zawiózł ją do swojej siostry Kławy. Mama mówi, że to jest prawdziwa wiedźma. Mama Tosia w żaden sposób nie mogła odnaleźć mamę, bo mąż Kławki był wojskowym i nikt nie chciał dać jej adresu jednostki, gdzie mieszkał.
Mama Tosia zdobyła go dopiero po pół roku. Pojechała pod Moskwę. Przyszła do domu ciotki Kławy, a ta nie chciała ją wpuścić do mieszkania. Mama płakała po jednej stronie drzwi, a babcia po drugiej. Dopiero jak wrócił wujek, ciotka wpuściła mamę Tosię. Stanęło na tym, że mama tam zostanie do końca roku szkolnego. Tylko na miesiąc. Ale za miesiąc zaczęła się wojna. Więc moja mama musiała być u tej wrednej ciotki, która nie lubiła mamy Tosi za to, że ta malowała usta i nosiła korale. Ciotka Kława obcięła na krótko mamie włosy, chociaż babcia jej zapuściła piękne loki. Nie pozwalała też mamie chodzić na balet i grać na pianinie. Mama musiała nauczyć się sprzątać mieszkanie i myć podłogę, gimnastykować oraz żyć według wojskowego rozkładu, który ciotka wypisała na kartce i powiesiła w kuchni. Pobudka o 6 rano, gimnastyka o 6:15 i tak dalej. Mamie było bardzo smutno bez babci. Byłoby jej jeszcze gorzej, gdyby razem z ciotką nie mieszkała jej prawdziwa druga babcia, Dunia. Pomagała ona ciotce zajmować się dziećmi, bo ciotka miała młodszą od mamy o rok córkę i zupełnie malutkiego synka. Ciotka zawsze dawała tylko swoim dzieciom dobre jedzenie i cukierki. Babcia też dawała mamie, ale tak, żeby ciotka nie wiedziała. Dopiero po wojnie babcia odnalazła mamę. Wieczorami mama pisze jakieś listy. Mówi, że już nie wie, do kogo ma się zwrócić, żeby dali nam wizę. Czasami chodzimy na pocztę dzwonić do ojca. Ojciec powiedział, że musimy być dzielne i wkrótce się spotkamy. Odwiedziła nas Wierka, siostra dziadka Borysa. Babcia jej nie lubi. Mówi, że to wredna suka, taka jak Kławka. Wierka cieszy się, że dziadek Borys rozwiódł się z babcią. Podsłuchałam ich rozmowę. I czemu się dziwisz, że cię zostawił? Przecież nigdy do siebie nie pasowaliście. On po studiach, wykształcony, a ty kim jesteś? Powiedziała ciotka Wierka.
Jakoś mu to nie przeszkadzało przez 18 lat, odgryzła się babcia. A Nona? Czy ona nie potrzebuje ojca? Jest w takim trudnym wieku. O Nonę się nie martw. Borys o nią zadba, powiedziała butnie ciotka. Naprawdę w to wierzysz? Zapytała babcia. Podobno nieźle oberwał od cyganów po tym, jak zalecał się w lokalu do cyganki z ich zespołu. To prawda, straszny z niego babiarz, już nieco łagodniej dodała Wierka. Ale co się dziwić, Borys jest taki przystojny. Zawsze podobał się kobietom. Teraz po wojnie chłopów jak na lekarstwo. 5 bab na jednego. Więc musisz się z tym pogodzić, powiedziała ciotka i nagle dostrzegła mnie w szparze drzwi. A co to ma być? Podsłuchujesz, mała szelmo? Nieładnie. Chodź no tu do nas. Nie chcę z tobą rozmawiać, powiedziałam jej bez ogródek. Jesteś wstrętną plotkarką i krzywdzisz moją mamę Tosię. Wynoś się z naszego domu. Ciotka zrobiła zdziwioną minę, ale zaraz się roześmiała i powiedziała: no, niezłe ziółko z ciebie rośnie, mała diablico. Lubię takie pyskate dzieci. Wybiegłam z domu wściekła, a kiedy wróciłam, Wierki już nie było. Babcia objęła mnie i pocałowała. Powiedziała mi, że jestem jej prawdziwym obrońcą, a ta Wierka to kanalia.